Dzień dobry. Podsumowanie kaw. Zobaczcie, Jura. Patrzcie, ile ich wypiłem. Niektóre były pyszne, inne mnie zawiodły. No, życie. Ostatni, zaczynamy od ostatniego miejsca. Ricardo. Jeżeli uwielbiasz zielony ład, małe ziarenka kawy i poczucie, że ktoś te małe ziarenka ręcznie zbierał, no i do, w dodatku ta kawa ma dużo jakichś certyfikatów ekologicznych, no to to jest kawa dla Ciebie. To jest kawa bez smaku. Dlatego ląduje na ostatnim miejscu. Tak. Czyli miejsce numer osiem to jest. <clears throat> Miejsce numer siedem. Kawa może i dobra, jeżeli ktoś akceptuje y, smak kwasku takiego. No to jeżeli lubisz kwaśne kawki, no może nie takie bardzo kwaśne, ale czuć ten kwasek było najbardziej ze wszystkich. I dlatego ta kawa wylądowała na miejscu numer siedem. Impresa. To jest największy zawód w tym teście. Jak oglądaliście tą serię, <clears throat> to ona prawie na końcu była. Chyba trzecia od końca była, albo druga od końca była nagrywana. Trzymałem ją na koniec, bo yy, skład siedemdziesiąt procent arabiki i trzydzieści procent robusty. No myślałem, że mnie te, ten skład po prostu wyrwie z butów, tak? No to wyrwanie z butów nie nastąpiło. No i dlatego miejsce numer sześć. Miejsce numer pięć. I powiem Wam, że całą tą piątkę warto kupić, bo cała ta piątka to już są naprawdę dobre kawy. San Antonio. Mocny, czekoladowy smak. Bardzo dobra kawa. Nie jedna kawa droższa bardziej mnie zawiodła niż San Antonio. To jest miejsce numer pięć. Miejsce numer cztery. World of Coffee. Po prostu dobra kawa, aksamitna, lekka, przyjemna. Jeżeli y, kobieta lubi takie właśnie delikatne kawy, no to to jest kawa dla niej. Dlatego ta kawa zajęła czwarte miejsce. Jest po prostu bardzo dobra, zaskakująco aksamitna.
Cholera, było widać troszeczkę. Miejsce numer trzy. Decafe. Kawa bezkofeinowa. To jest kawa, która miała najładniejsze ziarna ze wszystkich kaw Jury. Po prostu te ziarna były piękne, były na poziomie kaw speciality. Bardzo, bardzo przyjemna kawa. Jestem zdziwiony, że ta kawa trafiła na to miejsce, bo jak do-, zobaczyłem, że to jest kawa bezkofeinowa, o, to mówię, no będzie cienko. Natomiast bardzo ogromną y, przyjemność czułem pijąc tą kawę. Kawa numer dwa. Zobaczcie, mój kochany Malabar został zdetronizowany. Kupcie ją. Pierwsza trójka to są naprawdę bardzo dobre kawy. Można by rzec, że nawet pierwsza piątka. To są kawy, gdzie kosztują trzydzieści dziewięć czterdzieści złotych, no może któraś tam już czterdzieści pięć. Ostatnio strasznie kawy drożeją. Ale to jest kawa, którą kupicie i się nie, no nie będzie zawodu. Być może we wrześniu jeszcze raz zobaczymy tą kawę, bo zrobię taki wrzesień miesiącem kaw Malabar, tylko kupię je od różnych producentów. I to właśnie będzie też Jura. Myślałem, żeby kupić Malabar. Jest taka mała palarnia kawy Broda. Oni mają też kanał na YouTubie, chyba Ekspresy Jury oni tam pokazują. I jeszcze jest taka wytwórnia Cafe Corsini. Zobaczycie to espresso tutaj też na kanale w lipcu. I oni też mają Malabara. Więc wrzesień chyba będzie miesiącem porównań Malabara. I miejsce numer jeden. Premium Espresso. Genialna kawa. Największe zaskoczenie. Połączenie arabiki i robusty. osiemdziesiąt pięć procent arabiki, piętnaście procent robusty. Genialna kawa, która przebiła mojego ukochanego Malabara. Nie myślałem, że Malabar kiedykolwiek zostanie zdetronizowany. Kawa, która po prostu do ostatniego łyka jest super. Jest pianka, jak pijecie tą kawkę, to ta krema tak obleka szklankę, że bierzecie ostatniego łyka, a ta krema jeszcze jest na tej szklance. Oj, sorry, ruszyłem statywem. Także tak.
Osiem kaw, słuchajcie. Trochę to, no zeszło to wszystko, tak? Żeby to wszystko wypić. Jeżeli macie kasę, to kupcie je wszystkie. Każda ta kawa zabierze Was w jakąś podróż, w jakiś region świata. Te wszystkie kawy, jedyny sklep, który znalazłem w polskim internecie, że tak powiem, to było na stronie Primo Cafe. Tam u pana Tomasza Bebla. Pan Tomasz Bebel też sprzedaje ekspresy marki Jura. I u niego kupicie taki pakiecik, nie wiem ile on kosztuje, ponad trzysta złotych na pewno, gdzieś trzysta czterdzieści złotych. No trzeba sprawdzić tam u niego na stronie. w w w kropka primo cafe kropka p l. U pana Tomasza kupicie wszystkie. Pierwsza piątka, no to jest super. To, to aż warto, warto to pić, warto próbować. Ale słuchajcie, może taka, może taki zielony ład Ricardo wam na przykład będzie smakował, tak? No mnie on nie zauroczył i, i nie, nie posmakował mi, tak? Także kończymy naszą przygodę z kawą Jura. Jeżeli pokaże się jeszcze jakaś tam Jura w przyszłości, no to ja ją kupię. Dołączę ją do tego zestawienia. Spróbuję ją umiejscowić gdzieś tutaj. Myślę, że możemy dzięki temu, że tych kaw było aż tyle, zrobić sobie takie coś jak skala. Stworzymy sobie taką skalę kaw Jura i gdy teraz będę jakąś kawę porównywał, to powiem Wam mniej więcej, które miejsce by w skali tej Jura zajęło, tak? W przyszłym tygodniu będzie Blue Cafe. Tak, firmy Blue Cafe. No to to w skali naszej Jura to jest gdzieś w okolicach szóstki, czyli imprezy. Kawa, która kosztuje pięćdziesiąt pięć, znaczy jak ja ją kupowałem, to kosztowała pięćdziesiąt pięć złotych za tą puszkę, tak? No to, to zobaczcie, ile Jura ma kaw przed tą Blue Cafe za pięćdziesiąt pięć złotych. Każda z tych kaw Jury będzie tańsza od pięćdziesięciu pięciu złotych. I pierwsze trzy to jest po prostu demolka. Dlatego kończymy przygodę z Blue Cafe i nigdy do tej marki nie wrócimy. Ja Wam bardzo dziękuję. Dzisiaj nagrywam wyjątkowo w sypialni. E, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, jak żeśmy te kawki sobie spożywali. Nie miałem jeszcze wtedy mikrofonu. To był akurat błąd, że ja tego mikrofonu nie kupiłem wcześniej, bo teraz dużo lepiej mnie słychać. Ale to nic. Dziękuję Wam bardzo i pa pa.